Państwu będziemy rozpoczynali dzisiejszy uroczysty wieczór, szósty wieczór przedsiębiorcy w gminie Chełmża. Nazywam się Katarzyna Orłowska i po raz kolejny mam przyjemność poprowadzić ten wyjątkowe święto tutaj z udziałem przedsiębiorców z gminy Chełmża, ale i nie tylko, także i z najbliższej okolicy. To święto ma miejsce w gminie już po raz kolejny, tak jak wspominałam, po raz szósty spotykamy się z przedsiębiorcami. A głównym punktem wieczoru będzie wręczenie statuetek Szlachetnej Podkowy w edycji 2020 w kategorii przedsiębiorczość.
Jest to taki wieczór, nazywamy przedsiębiorców, ale też jest to fajna okazja podziękować wielu z Państwa za życzliwość w stosunku do mieszkańców gminy. Państwo Łęgowscy są ze Świętosławia i chciałem Was poinformować, że bywają prawie na wszystkich uroczystościach gminnych, mocno się starają, ale mają przyjemność zaprosić wszystkich na dożynki w roku 2020 do Świętosławia. Obok siedzą Państwo Wioletta i Wojciech Maćkowscy. Też chciałbym, żebyście się pokazali. Słuchajcie, to są organizatorzy ostatnich dożynek w Szerokopasie. Pani Ewa i Bolesław Osoby, Kasprzak z Kiełbasina. Wyjątkowe sołectwo, malutkie, sporo wyjątkowych spotkań organizuje, także Pani Ewo, wielkie dzięki i pozdrawiam mieszkańców Kiełbasina za ten wkład pracy na rzecz gminy. Firmę Marek Lewandowski. Marku, pokaż się. O, zobaczcie Państwo. I powiem tak, nie pierwszy raz ratował gminę w trudnych sytuacjach. Chcę przedstawić osobę, żebyście Państwo też wiedzieli, młodego, jak to wszyscy mówią, Krutelewicza Michała. Pewnie, ale ja chciałem mu podziękować za to, że wiernie reprezentuje gminę Chełmża w regatach. Pan Michał Szczepański pozazdrościł i sam się zadeklarował, że chciał być też tu skromnym udziałowcem w naszych różnych poczynaniach. Dołączył do sponsorów sportowców. Chcę bardzo podziękować Henrykowi albo Edycie i Henrykowi Cieślak. Słuchajcie, to są ludzie, którzy mozolnie odbudowują zabytek w gminie Chełmża, pałac, dworek w Zajączkowie. Może Państwo nigdy nie byli w Zajączkowie, ale I to, proszę Państwa, może tyle.
Proszę Państwa, za chwilę przed nami bardzo uroczysty moment wieczoru, a mianowicie zostaną wręczone szlachetne podkowy. Statuetki w kategorii przedsiębiorczość. Pierwszą z firm, która za chwilę tutaj odbierze szlachetną podkowę, jest firma, która na swoim rynku pozostaje już 32 lata. Właśnie prawie tydzień temu miała swoje kolejne urodziny. Dokładnie 16 lutego 1988 roku została zarejestrowana działalność gospodarcza pana Franciszka Krutelewicza. Prosimy pana Franciszka z panią Danutą tutaj do nas. Rozpoczynał od małego sklepiku przy ulicy Sikorskiego 36, a dzisiaj nam wszystkim znana okazała firma przy ulicy Bydgoskiej 3.
Powiem, że miałem tą okazję być świadkiem, jak firma się narodziła. Pracowałem wtedy w zakładzie doświadczonym w Kończewicach. Ten pan przyjeżdżał do pracy, do zakładu, w zasadzie czuwał nad zwierzętami i cały czas go męczyła jedna myśl, jak tu zrobić swój biznes. To był 88 rok. Gratulacje dla firmy za te lata i życzę kolejnych wielu lat sukcesów. Także gratulujemy.
Dziękujemy bardzo.
Chcę podziękować wszystkim, którzy przyznali to wyróżnienie. Faktycznie 32 lata firmy to nie tylko moja zasługa, ale też rodziny, żony, gdzie musiała poświęcić wiele czasu, żeby ta firma istniała. Z drugiej strony chcę podziękować wszystkim, wszystkim zgromadzonym tu na sali. Nie tylko ludziom, którzy są rolnikami, ale też i lekarzami, i ludźmi, którzy zajmują się bankiem.
Ta firma w roku bieżącym świętuje swoje 30. urodziny. Swoją działalność firma rozpoczynała w 1990 roku w Brąchnowie. Pan Bogdan Malczewski i pani Joanna Malczewska. Prosimy tutaj do nas. Państwo Malczewscy prowadzą 6 sklepów spożywczo-przemysłowych, w tym 2 na terenie gminy w miejscowościach Bielczyny oraz Kończewice.
Bo chcę też Państwu powiedzieć, że pan Bogdan to tak naprawdę ma korzenie w Kończewicach i też miałem okazję śledzić początek, bo tak naprawdę to się wtedy zaczęło dziać. Ja powiem, że pamiętam takie czasy, gdzie mieszkaliśmy na wsi i nawet nie było chleba. My musieliśmy jeździć do miasta po chleb, bo takie były czasy. Nasze wiejskie sklepy niekoniecznie miały pieczywo, więc jak ktoś nam kiedyś potem zaczął opowiadać o chrupiących bułeczkach, a potem to się stało, to rzeczywiście były wielkie dni w miejscowościach wiejskich. Dziękuję bardzo.
Takie wyróżnienie, nagrodę. Również gratuluję pozostałym firmom i życzę dużo, dużo sukcesów i możliwości w tych czasach.
Przede wszystkim chciałem podziękować za przyjęcie zaproszenia, pogratulować laureatom. Cieszę się, że są to firmy no, takie, które już są zakorzenione od kilkudziesięciu lat w tym środowisku działają. Mam nadzieję, że odporne na różne sytuacje, które mogą się pojawić, bo czasy bywają trudne.
Pozostaje mi zaprosić Państwa tutaj na uroczystą kolację. No i przed Państwem długi wieczór przy muzyce zespołu Metrum, który jest tutaj już w pełnej gotowości. Pan Marek i pan Łukasz zadbają o to, abyście się Państwo dzisiaj świetnie bawili.
Rzucam się siebie, że tak jak umiem żyć, do utraty tchu. Raz wychodzę raz lepiej, rzucam się w starze gorący ruch. Ja uciecę w podróży do zamkniętych drzwi, byle serce nieść.